Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Nie czekajmy, jedźmy do akcji, bo mamy dużo do zrobienia. Zaczynamy od modyfikacji, musimy sobie do niej podjechać i ją zabrać. Nie wiem, do czego ona jest dokładnie, co ona nam daje, ale trzeba wszystkie zebrać, to jest bardzo ważne. I jedziemy sobie odkrywać dalej teren, na którym jesteśmy, czyli na Parku Narodowym. Um... Dobrze, i mam trochę, powiem wam, ciepło w majtkach, bo wykorzystałem już całe paliwo, które miałem w zbiornikach na pace. No i jadę na ostatnim zbiorniku teraz. Hmm, może być nieciekawie. Nie wiem, czy nie skrócić sobie teraz drogi gdzieś tutaj z tego zbocza, bo mam niezależną wyciągarkę i może udałoby nam się tak zjechać, żeby nie zniszczyć całkowicie samochodu. Fuel Mister! Ulepszona wersja silnika M C V osiem trzynaście T ma moc porównywalną do poprzednika, jednak wykorzystuje technologię zmniejszające zużycie paliwa. No okej. Dobra, pokaż listę pojazdów. Mac Defense! O, to jest samochód, który mieliśmy do zdobycia na, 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 na Duncana Zatoce. Pytanie tylko, czy ja tu nie przesadzę z tym zjazdem? Fajnie by było zahaczyć się wyciągarką gdzieś tu z tyłu i powoli się opuszczać, nie? Myślę, że zyskałbym trochę paliwa. Znaczy nie straciłbym paliwa. Ale zgaśmy na chwilę silnik i rozplanujmy sobie naszą strategię, co i jak, bo... Ha! My tu po drodze nie mamy żadnego paliwka. Najbliższe paliwko jest albo na tej, na tym sklepie z przyczepami, bo moglibyśmy sobie tu bez problemu kupić jakąś przyczepkę zwiadowczą i tak będzie trzeba chyba zrobić. Kupić sobie przyczepkę zwiadowczą z paliwkiem i to paliwko uzupełnić. I przy okazji tą e, przyczepkę ze sobą wziąć. Skonfiskowana ciężarówka, popatrzcie, tutaj coś jest. Tak, i to paliwko byśmy ze sobą wzięli i na przykład jak pojadę sobie o w to miejsce, to sobie ją tutaj zostawię, pojadę sobie tutaj do góry, tu wszystko poodkrywam co trzeba, nie? I pojedziemy sobie dalej i weźmiemy naszą cysternę. W ogóle w dziwnym mie- miejscu jest wieża obserwacyjna, zobaczcie. Bo jest na krawędzi mapy, no nie? Hmm, okej. Okay. I wypadałoby teraz zjechać z tych skał. Kurczę, tutaj na... Może gdzieś tutaj z boku sobie damy radę. No bo to będzie najkrótsza droga do naszego sklepu z przyczepami. A to jest kluczowy moment, żeby to zrobić. Nie spodziewałem się, że tak szybko spalę to paliwo, które miałem na pace. Tam było tylko sto litrów. Tylko i aż to uratowało mi dupę tak naprawdę, bo <laughs> już miałem rezerwę i właściwie ta rezerwa też się kończyła. Spróbujmy gdzieś sobie tu zjechać. Tu nie powinno być aż tak wysoko. O kurde. Dobra, wycofajmy kawałek. I hop.
Nie jest, nie było wysoko wcale, nie? Ryzykowna zagrywka, ale sporo oszczędzimy dzięki temu. Okej, teraz tutaj gdzieś... Ojej, szeroki ten samochód. Teraz gdzieś tutaj powinniśmy odbić. Dobrze, idzie. Na szczęście te drzewa można połamać, bo to są takie młode. Idzie super. Chyba już wyjeżdżam na drogę powoli. Tak jest! Ej, jest lepiej niż myślałem. Myślałem, że to będzie totalna klapa, ale się udało. Nawet nie musiałem niezależnej wyciągarki używać. Wow, brawo ja. Jedziemy sobie teraz do sklepu z przyczepami. Zabierzemy sobie małą cysternę zwiadowczą i ta cysterna powinna nam wystarczyć do tego, aby zwiedzić całą tą okolicę, a ten samochód jest na tyle szybki, na tyle mocny przede wszystkim też, że sobie spokojnie poradzi ze zwiadowczą. Nie będzie problemu, żeby uciągnąć. O, o jakie mokradła. To na pewno tutaj? Zobaczmy. Tak, ale straszne mokradła tam są. No, powinien sobie poradzić, zobaczymy. Weźmy może z tej strony to miejsce. O, dobra, nie ma tak źle. Czy będę mógł sobie tu zwiadowczą wziąć? Mam nadzieję. Bo może to jakoś jest zablokowane, nie wiem. Zobaczmy. Eee, tutaj mamy radar jeszcze, w razie czego, ale weźmiemy teraz przyczepę zwiadowczą, bo mega fajnie mi się zwiedza ten teren, właśnie jadąc sobie, tak wiecie, tradycyjnie, czyli do tych wież obserwacyjnych. Uuu. O, i to jest dobre miejsce, żeby zostawić sobie cysternę zwiadowczą. Nawet można by to było zrobić kawałek dalej, o, w tym miejscu. Mm, dlatego, że my będziemy jechać do tej może skonfiskowanej ciężarówki. Tu jest jakieś takie zadanie. Zobaczymy, o co w tym chodzi, skoro już tu jesteśmy. A tu widzę, że jest taka, taki ryzykowny przejazd, którym tak naprawdę moglibyśmy przejechać już teraz, bo to będzie nawet krótsza droga niż jazda tutaj dookoła. I mimo że ta droga jest tutaj zaznaczona na mapie jako droga, to jest ona dość trudno przejezdna. Podjedźmy tu kawałek do przodu, zatankujemy się po sam korek i pojedziemy w góry. Zobaczymy, co tam jest. O, to będzie gdzieś chyba w tą stronę. A, ewentualnie moglibyśmy jeszcze wjechać do wody, nie? Ale tu powinno być ok. Dobra, tankujemy się.
Odczepiamy przyczepkę i jedziemy na wyprawę. Co nas tutaj spotka, nie mam pojęcia. Trochę mam mokre gacie. <laughs> Naprawdę. To może być ciężka sprawa. No ale zobaczymy. Na razie powoli. Nie widzę jeszcze tego miejsca, w które mam celować. Powinienem sobie to zaznaczyć na mapie. Dzięki, że mi poradziliście. Czyli na przykład tutaj, potem zjedziemy sobie tu na dół, a później do, do wieży obserwacyjnej. Gęsto porośnięte tu wszystko jest, dlatego trzeba uważać. My sobie gdzieś tutaj, o, w ten sposób, nie? Dobra. Wow! <laughs> Z maski, znaczy z kokpitu <coughs> w ogóle nic nie widać. O, tutaj chyba po, po lewej stronie. I powiem, bardzo zwrotny jest ten samochód. Jestem zaskoczony. Ładnie skręca. Tak w porównaniu do innych ciężarówek, którymi się tutaj jeździ, to to jest... To praktycznie w miejscu zawraca, nie? Dobrze, przynajmniej o to paliwa nie muszę się martwić. Dobrze, zobaczmy, o co chodzi z tą ciężarówką. O kurde, o kamień się zahaczyłem, taki niewidoczny. Specjalnie go tu ukryli, jestem pewny. Okej, tu... O, ale grubo. Podejrzewam, że my tu nie wyjedziemy tym pojazdem. Znaczy wyjechać z tym pojazdem w drugą stronę, okej, ale żeby wyciągnąć tamtego, bo pewnie będzie trzeba to właśnie zrobić. Uuu, gruba robótka. Nie no, tym nie wyciągniemy chyba, co? Jak myślicie? Aha, ja <laughs> miałem wbity wsteczny i wyciągarkę do przodu. Do przodu ciągnąłem, świetnie. Ale błoto grząskie. Jest taki trik w SnowRunner, że jeśli wyjeździcie raz błoto, to ono jest bardzo trudne do tego, żeby przejechać je znowu w taki sam sposób. Dlatego jest taki trik, żeby wychodzić do menu głównego, wczytać sobie ponownie grę i wtedy to błoto nam się jakby resetuje, nie? Musimy skonfiskować tę ciężarówkę, należała do kłusowników. Napraw ciężarówkę i dostarcz ją do centrum serwisowego. Na miejscu otrzymasz zapłatę. Okej. Okay. Um, tak, to będziemy musieli sobie na pewno zrobić, ale ten pojazd raczej nie będzie nadawał się do tego, żeby go naprawić. Chociaż części naprawcze mamy, ale mój pojazd zwiadowczy też mocno się uszkodził. Co my mamy do naprawienia w tym aucie? Mm, no nie ma dużo. Wszystkie koła ma sprawne. Tak naprawdę moglibyśmy spróbować mu tutaj, mu tutaj naprawić. Już jest naprawiony w stu procentach, a jeszcze trochę części naprawczych nam zostało do mojego auta w razie czego. No, ciekawe, to już wystarczy tylko tu przyjechać jakąś mocną ciężarówką i go wyciągnąć. Chyba że jakimś sposobem uda się to zrobić Loadsterem, czyli naszym internacjonalem. Martwię się trochę o niego, że za mocno go uszkodzimy i będzie problem, bo on co prawda jest szybki i w ogóle radzi sobie świetnie, ale no jest niestety delikatny, choć nie wygląda. Jedziemy? Dobra, włączamy silnik w naszej ciężarówce dołączonej. Odpaliła, to dobrze. I próbujemy. O kurde. No, tutaj pod kamienie będzie ciężko go wydostać. Marne szanse. I tam jeszcze mamy tą taką wystającą gałąź. Uuu, nie widzę tego. Ale próbujemy. Może akurat. Ślisko. Za lekki. Okej, wjechał. O ty kurde. Dobra, tam się zahaczyły, zahaczyła tam ta ciężarówka. Napęd na tył tylko, więc niewiele nam to pomoże. Co moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy na bardziej twardy teren wjechać moim czerwonym pojazdem i wtedy szarpać tą z tyłu, nie? O, czekaj, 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 chyba będzie. Patrz go! No co ty gadasz? Ej, niemożliwe. Wyciągnie go stąd? Jeszcze kawałek tylko. Szarpiemy, szarpiemy. Wiesz, to jest niezależna wyciągarka. Ona jest słaba. Na razie mam... Hmm, jakby tamta ciężarówka zaciągnęła ręczny czy coś, nie? Ale jestem i tak w szoku, że dała radę go wyciągnąć stamtąd i prawie przez te kamienie przejechało. Dobra, spróbujmy bardziej na prawą stronę. Dajesz, dajesz, dajesz. Ciężko. Koła prosto. O, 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 o. Dawaj, jeszcze wskocz tam, wskocz tam na te kamienie. Dobra, spróbujemy podciągnąć go. Mocno się zablokowała. Ciągnie mój pojazd do tyłu. No, ciężko będzie tutaj ją wyszarpać. Spróbujmy jeszcze taki kąt. Dawaj, dawaj. <gasps> O, żeż ty! Zahaczyła się od... Co ty gadasz? To taki dobry jest ten pojazd, to jest pojazd zwiadowczy. To nie jest ciężarówka, którą się robi towary, dostarcza. On jest tylko do zwiadów głównie. Znaczy możesz robić nim inne zadania, chyba nawet ma możliwość podłączenia sobie żurawia. Takiego, wiesz, małego. Ej, totalny szok. To jest dobry pojazd. Nigdy bym się nie spodziewał, że wyciągnę takiego kloca stamtąd. Teraz mi tamta ciężarówka z tyłu nie pomaga, dlatego że praktycznie nie ma żadnej trakcji w błocie, które jest zresztą mega grząskie nawet dla mojego Internationala. Ale grzejemy do przodu.
Wow. Wow. O kurczę, ej, Michał mi się cieszy niesamowicie. Teraz jeszcze jakoś przez te drzewa. Tu chyba sobie tak trochę utorowałem drogę, nie? A, przez wodę może, nie wiem, czy tu nie jest za głęboko czasem. Na takie akcje. Okej. Tu ciśniemy. Jaki on jest mocny. A, tutaj już z tym drzewem nie wykombinuję, nie, wy, nie wykręcę tak dobrze, nie? A. Okej. O, tu będzie, tu będzie przeprawa, kurczę. Dajmy wyciągarkę, naj, znaczy linkę najkrótszą. Uuu. No, tu kręcenia było dużo. Trzeba przyznać, przez te drzewa. Jeszcze muszę tam wrócić do wieży obserwacyjnej. A chciałem to zrobić już za jednym razem od razu, dlatego że... <sighs> Dlatego, że już jakby nie chciałem też, żeby tamta ciężarówka się zakopała gdzieś w tych grząskich terenach. Muszę ją teraz gdzieś dostarczyć. Wygląda na to, że miejsce dostarczenia będzie gdzieś w North Peak, ale nie mam jeszcze go odkrytego tego miejsca, bo to będzie jakiś pa, to będzie jakaś, co to będzie? Um, serwisowy, miejsce serwisowe, nie? Będziemy musieli tam dostarczyć. I tutaj jest wieża obserwacyjna jakby na środku tego jeziora, jestem jej bardzo ciekawy, ale na ten moment właśnie nie wiem, co zrobić, bo przywiozłem sobie tą ciężaróweczkę tutaj. Hmm, a zatankujmy ją. Bo jeszcze jest taka możliwość, że nie pojawia mi się to miejsce, gdzie mam ją dostarczyć, dlatego że nie wykonałem pierwszego etapu zadania, czyli nie zatankowałem. Weźmy sobie cysternę zwiadowczą, ok. Ehm, weźmy sobie naszego... O, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Cysterna. O, teraz się zatankowaliśmy i muszę go jeszcze, kurczę, naprawić. E, chyba. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie wszystko.
Dobra, naprawiony i jeszcze raz zatankujemy. <laughs> On się uszkodził podczas wyciągania go stamtąd. W tym rzecz. Ej, no. O jest, dobra, etap ukończony. I teraz do centrum serwisowego muszę go dostarczyć, czy... Jest, muszę się tu wrócić z tym samochodem. Hmm, hmm, hmm. No myślę, że dam radę obrócić. Tylko zależy mi na tej wieży teraz. Kurczę, i co mam zrobić? Mam w, dwie, w, dwa, w dwóch przeciwnych kierunkach jechać. Ech. Wróciłem sobie do tego miejsca i pojedziemy sobie do wieży obserwacyjnej, no bo tak naprawdę to jest nasz cel nadrzędny, czyli um, zwiedzanie całej mapy i odkrycie jej, prawda? A to, że zrobiliśmy sobie to zadanie... Wow! To, że zrobiliśmy sobie to zadanko, to było jakby tak dodatkowo trochę. Można powiedzieć, że po drodze, ale trzeba przyznać, że wyciągnięcie... Ja się kompletnie nie spodziewałem, że ten samochód sobie da z tym radę. Eee, chciałem spróbować, nie? No bo o tym, na tym to po wszystko polega, żeby próbować nowym, nowych rzeczy, ale mimo wszystko jestem w totalnym szoku, że ten pojazd sobie z tym poradził. On e, świetnie sobie ciągnął i tą cysternę, nie miał żadnych problemów, nie miał żadnych problemów z ciężkim tym radarem, z czym ma większość pojazdów zwiadowczych problem. I no kurczę, jestem w szoku, że z takim dość trudnym zadaniem ten pojazd sobie poradził. Kompletnie się po nim tego nie spodziewałem, zwłaszcza patrząc na to, jakie ma kółka, nie? <laughs> Gdzie raczej do tego zadania wziąłbym pojazd, który mia, ma koła wielkości całego tego samochodu. Prawda? A tu się okazało, że czasami mniejsze auto też może zrobić świetną robotę. No, jestem mega zadowolony. Ten samochód możecie... O, szeż ty. Ten samochód możecie zdobyć sobie na Alasce. No, uszkodzenia łapy. To są, to jest chyba jego wada, że niestety... O! Że niestety można go szybko uszkodzić. I jeszcze tutaj można gdzieś wyżej podjechać, gdzie tak naprawdę jest też wieża obserwacyjna, z tym, że ona nie pełni tej funkcji wieży obserwacyjnej. Ha, gdzie ja jestem? Okej, nie widzę, nie widzę jeszcze tego punktu. On musi być gdzieś po lewej stronie. Jest! Nieźle ukryte, powiem szczerze. Jedziemy. I jesteśmy na miejscu. I zobaczmy sobie okolice. Jest, hamuj. Okej. I badamy. Co my tu mamy? Więc mieliśmy tą dolinkę. Ależ piękny jest ten krajobraz, kurczę. Nawet nie wiem, co mi przypomina. Może jakąś Wielką Brytanię czy coś takiego, nie? Mm, nadaje się do recyklingu, a to jest yy, jakaś przyczepka. O kur... Tak, tak. Co przyczepka robi na wyspie? Nie wiem. Tu mamy jakąś kolejną przyczepę. Przyczepa cysterna, okej. No nie wiedziałem, że ona tam będzie, więc wziąłem sobie zwiadowczą, tak? Nie zaszkodzi, jak ona będzie gdzieś tam na trasie, nie? Mhm, tutaj mamy coś do zbudowania. Mamy też bagna do przejeżdżania. Mhm.
No, powiem wam, będzie co robić. Jeszcze mnie tylko zastanawia to miejsce tutaj na górze. To też wygląda jak, jakbyśmy mieli mieć tam jakieś zadanie do roboty. Widzę, że stoją dwa pick-upy, plus jest ta taka wieża. Strasznie jestem ciekawy, zajedźmy sobie, zobaczmy, co tam jest. Dojeżdżamy sobie do celu, faktycznie jest jeden pick-up. No i kurczę, jest wieża obserwacyjna, z której tak naprawdę powinien być ładniejszy widok niż z tej wieży tam niżej. O, coś tu jest, co to jest? Co to tutaj jest? Jest jakaś strefa, na mapie tego w ogóle nie było, nie było to widoczne. Czy ja mogę coś tu zrobić? Nie, ale dziwne, okej. To wygląda tak, jakbyśmy mogli się z tego zatankować. Ale nic się nie dzieje, jak w to wjeżdżamy. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe. Może będziemy musieli tu dostarczyć paliwo. Zajebiście wygląda ten mały pick-up. Bardzo mi się podoba. Nie jest taki drastyczny i hardkorowy jak ten mój, ale też robi robotę. No i przypominam wam, że na początku odcineczka byliśmy na tej wieży tam, tam daleko, nie wiem, czy ją widzicie, bardzo daleko, tam takie małe, wystające coś. A teraz jesteśmy już sobie przy dwóch następnych wieżach i idziemy jak burza, odkrywamy sobie wszystko ładnie po kolei. Jest! Kolejne osiągnięcie, wspinaczkowo-odkrywcze. Ja cię nie mogę, muszę częściej brać ten samochód na odkrywanie. A już niedługo pojawią się nowe mapy. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że byliście na tym odcineczku. Trzymajcie się, na razie. Hejas!